Ja się czuję patriotą. Właśnie wczoraj o tym myślałem, ale tak na serio i
A czym jest dla pana patriotyzm?
dumą przynależności. Czuję się obywatelem świata i w ogóle jestem bardziej taki pro świat, że powinniśmy się otwierać i być wspólnotą na tej naszej planecie, bo naprawdę znaczymy tyle w kontekście całego wszechświata, ale jednak to jest piękne, że wyrośliśmy w tym miejscu, ono ma swoją historię. Ja się ciągle dowiaduję rzeczy, które mnie niezwykle poruszają. Na przykład dowiedziałem się niedawno, że miałem w rodzinie członka AK Armii Krajowej, tragicznie zamordowanego i dowiedziałem się niedawno dopiero od mojej babci. Prawie się popłakałem, miałem ciarki. To tylko umacnia moje poczucie tego, że moja krew również wsiąkła w tę ziemię. Tak traktuję moich przodków. I mamy piękny kraj, mamy wspaniałych twórców, mamy wybitne umysły, jednostki. Jesteśmy bardzo ważną częścią tego świata, ale my jako Polacy, tak, ale tak jak mówię, no patrzę na to globalnie, wszyscy się liczą.
My jako Polacy.
Ale jestem dumny z bycia Polakiem.